Chcę zobaczyć na meczu zaangażowanie, pełny trybun.
No Radek.
To tak, żeby wypuścił se kurwa.
Przypierdol z daleka i chuj. Już.
Zresztą Radek, no!
18 minuta i gospodarze prowadzą 1-0 po pięknej akcji i strzale Wojtka Filipa. Brawo!
No gol. No. A kurwa gra nie? Oj kurwa. Ręka była! Teraz była. Teraz! Spalony kurwa!
Jaki spalony?
Kurwa, ale 15. Dobrze.
Ale i elektrociepłownia Nowa Sarzyna.
Nie wierzę, kurwa, za daleko.
Brawo, gol, gol Eryk Sarzyński, 52 minuta. 2-1 dla gospodarzy. Brawo!
Jest. A co on się tak cofa, kurwa, do... Zaraz mi poda,
No już strzeliłem.
Nie ma.
Dobrze, że nie trafił.
Jest bramka.
Dobrze, bramka poszła.
Dobrze! Ale dla mnie. Liczę przed. Jest, dobrze.
Kurwa, nikt nie zamyka.
Jest! Zobacz. Jest.
Za chwilę kontra będzie. Sałek wyszedł, kurwa, ten został. Co ten idzie? Co ten Sałek odpierdala? Co ten Sałek?
Co oni
No jak się nie mogę.
To już ostatnie momenty dzisiejszego spotkania. Kibicom pragnę przypomnieć, że ciągle prowadzimy sprzedaż koszulek okolicznościowych. Można je nabyć w każdym rozmiarze, i męskim, i damskim, i dziecięcym. Zapraszamy do naszego sekretariatu i można takie zamówienie złożyć. Także serdecznie zapraszamy po koszulkę jubileuszową.